Siemanko, płyta sterująca z John Deere'a 7810 od jazdy do przodu i od półbiegów. Jazda przód, tył i półbiegi. Cała nowa, przezbrojona w nowe zawory mechaniczne, suwaki tak zwane, sterujące z plus sprężyny. Dlaczego to jest zrobione na nowo wszystko? Jest to zrobione dlatego, że tu mamy starą płytę i zaczęły się robić poważne problemy hydrauliczne. Zacinały się te zawory, suwaki, ginął m.in. czwarty półbieg lub drugi półbieg raz na jakiś czas. Jak ciągnik był przegazowany, coś mu się zaświeciło, odciął się któryś suwak i po prostu łapał te półbiegi i jeździł normalnie bez problemu. Przyczyna tkwiła w układzie hamulcowym w zwolnicach tylnych. Skończyły się tarcze i poszły opiłki w układ. Także oprócz, zanim w ogóle włożymy nową płytę, trzeba będzie wypłukać cały układ hydrauliczny z tych mikroopiłków, co będzie też trudne do zrobienia, bo na samych wymianie tarcz i docisków się nie skończy. Trzeba wyczyścić ten układ hydrauliczny, żeby po prostu reszta tych opiłków nie wpadła w tą płytę i nie uszkodziła. Tak jak tutaj, nie wiem, czy będzie dobrze widać, ale tu jest kanał i to jest wszystko porysowane. Ja tego tłoczka z tego kanału w ogóle nie potrafiłem wyciągnąć. On się zaciął w jednym miejscu i trzeba było naprawdę dużej siły śrubokrętem użyć, żeby go, ten stary tłoczek wyciągnąć. Pokażę Wam zaraz ten tłoczek stary. Może będzie widać. Nie wiem, czy widać, ale on tutaj ma takie zadziory. I jak wchodził w kanał i się zacinał, no to nie była prawidłowa praca tego układu. Także płyta jest gotowa, przezbrojona, uzbrojona, zmontowana w całość. Korki zakręcone, czujniki poprzykręcane do płyty. Nowe sprężynki, nowe suwaki. W nową płytę wszystko już jest zakręcone na gotowo. Także teraz będzie płukanie hydrauliki, składanie zwolnic i przykręcenie nowej płyty sterującej. I próba ognia.
Co mogę więcej powiedzieć o układach hydraulicznych, że jeżeli tak jak na przykład ma Fendt, że jest osobny olej w skrzyni i osobny olej w hydraulice, to lepszego układu nie ma. Inne marki mają tak zrobione, że miesza się ten olej, ta skrzynia, hydraulika, podepnie się jeszcze od kogoś, kurde, jakąś inną przyczepę, inny olej, wymieszamy, to dzieją się cuda, a jak się skończą jeszcze hamulce w zwolnicach i pójdą opiłki w układ, to już jest po prostu koniec świata. Dlatego jest zrobiona kolejna inwestycja w warsztat, żeby się nie męczyć z takimi przypadkami. Jest zakupiona maszynka do mikrofiltracji oleju i będziemy płukać te układy, czyścić, bo nie da się z tym wyrobić. Jak pójdą mikroopiłki w układ, to jest po prostu koniec. Elektrozawory, czy tak jak tutaj mechaniczne suwaki, one tego nie cierpią. Gdzieś coś podejdzie, zatnie się, będzie większa siła, przepchnie ten suwak, ale uszkodzi suwak i uszkodzi płytę, także czysty olej w hydraulice i dbałość o układy hydrauliczne to jest podstawa. To jest świętość. Jeżeli kogoś nie stać na filtry do ciągników czy olej hydrauliczny, no bo szkoda mu wydać paręnaście złotych czy tam 1000, żeby zrobić obsługę w takim ciągniku, to niech go po prostu sprzeda, niech wróci do szesnastki, do MTZ. Bo te zachodnie ciągniki są dla ludzi z głowami, a nie bez głów. Za przeproszeniem. Tu każde zaniedbanie może tyle kosztować, że po prostu nie da się tego opisać. Podstawowe rzeczy eksploatacyjne są rzeczą świętą w tych ciągnikach. Tak samo można też zapobiegać hamulcom, zużyciu hamulców w ten sposób, że przykładowo ma ciągnik 10 tysięcy czy 11 tysięcy godzin. Przychodzi zima, można zajrzeć do tych hamulców, ściągnąć zwolnicę, zobaczyć, jak one wyglądają, bo one nie muszą czaskać, nie muszą hałasować, że się zużywają, tylko po prostu normalne zużycie. Tarcza może mieć 50, 60, 70% i te opiłki już idą w układ. A te mikro opiłki sito nie wyłapie i filtry też tego nie są w stanie wyłapać. To po prostu idzie i w układ i robi totalny bałagan. Zaraz pewnie pojawi się hejt, że naciągam ludzi na koszta, żeby rozbierać zwolnicę, zerkać, ale mówię to dla waszego dobra, że jeżeli są takie układy, że się olej miesza w skrzyni ze wszystkim, z hydrauliką, z hamulcami, to trzeba o to dbać i trzeba tam zerkać. Jak uda mi się, nagram coś z akcji montażu płyty na ciągnik i z uruchomienia tego ciągnika. Także pozdrawiam.